Postanowienie Sądu Apelacyjnego w Krakowie, sędzia Krzysztof Sobierajski, to jest ten pan, który od dawna siedzi w areszcie pod zarzutami korupcji, ale o czym on mnie wtedy uczył i jakie tego skutki, jakie jest stanowisko sędziów. Gdy ja go poinformowałem o tym, że sędzia Sądu Okręgowego w Krakowie, Wydział 11 Cywilny Rodziny Teresa Dyrga narusza moje prawa, pozbawia mnie możliwości moich praw, z czego mój wniosek, że ona nie zna prawa, to mnie sędzia Krzysztof Sobierajski razem z sędziami Elżbietą Uznańską i Józefem Wąsikiem poinformowali, że zgodnie z utrwalonym orzecznictwem sądowym nieznajomość prawa przejawiająca się w niewłaściwym prowadzeniu procesu nie uzasadnia wniosku o wyłączenie sędziego. I postanowienie Sądu Najwyższego z 70 roku, zatem bardzo mocno utrwalone. Dzieje się tak dlatego, że wszelkie uchybienia procesowe i merytoryczne strona może zwalczać, wnosząc odpowiedni środek zaskarżenia. Uchybienia, a nawet poważne błędy zdarzające się w każdej ludzkiej działalności nie dowodzą zamiaru celowego, świadomego ich popełniania, a w procesie sądowym same w sobie nie świadczą o braku bezstronności sędziego. Proszę Państwa, sąd nie musi znać prawa. Tak orzekło ponad 14 lat temu troje sędziów Sądu Apelacyjnego w Krakowie, w tym późniejszy prezes, bo Sobierajski był przecież prezesem Sądu Apelacyjnego w Krakowie. I w jaki sposób to działa? Działa to w taki sposób, że sędzia Janusz Kukuczka chce mnie pozbawić wolności, wiedząc, że prokuratura nie zebrała dowodów, że ja jestem sprawcą czynów, którymi przypisała, a sędzia Sądu Okręgowego w Krakowie Tomasz Grebla, doskonale świadom tego, bo przecież zapoznał się z aktami sprawy, że nie ma w nich dowodu poświadczającego, że to ja zamieszczałem w internecie pisma, których zamieszczanie przypisał mi prokurator Cezary Kwiatkowski, młodszy aspirant Patryk Lasota, podtrzymuje to postanowienie o pozbawieniu mnie wolności w mocy. Tak działają państwo sędziowie. Nie mam zdjęcia sędziego Janusza Kukuczki. Tak wygląda sędzia Tomasz Grebla. Proszę Państwa, no i gdzie w tym wszystkim jest znowu Konstytucja, artykuł 45.1 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Każdy ma prawo do sprawiedliwego i jawnego rozpatrzenia sprawy bez nieuzasadnionej zwłoki przez właściwy, niezależny, bezstronny i niezawisły sąd. Przecież to, co oni ze mną robią, w tym ten pan, To jest zastosowanie metod faszystowskich według definicji faszyzmu, jak ją zaprezentował, czy jak ją prezentuje redaktor Stanisław Michalkiewicz. Państwu wszystko wolno. Sędziemu Grebli, sędziemu Kukuczce, prokurator Elżbiecie Ochońskiej-Wróbel, każdemu funkcjonariuszowi publicznemu w Rzeczpospolitej Polskiej, to z kolei artykuł 2 Konstytucji. Rzeczpospolita Polska jest demokratycznym państwem prawnym urzeczywistniającym zasady sprawiedliwości społecznej. W tym państwie ponoć prawnym, takim państwu jak sędzia Tomasz Grebla, jak sędzia Kukuczka, wolno z obywatelem zrobić, co im się żywnie podoba. Przyczyn, o których mówię, zatem z powołaniem się na to postanowienie i dowody zebrane przez ponad 3 lata w sprawie przeciwko mnie przez prokuraturę, to znaczy brak dowodów poświadczających, że to ja byłem sprawcą czynu polegającego na zamieszczaniu materiałów w internecie. W dniu wczorajszym skierowałem kilka pism, skierowałem je do Sądu Rejonowego dla Krakowa Nowej Huty i do mojego obrońcy z urzędu. Sąd uznał, prokurator uznał, że ja jestem niepoczytalny, trzeba mi wyznaczyć obrońcę z urzędu, no i wyznaczono już dawno temu adwokata Sławomira Jaromina. Stąd prezentata Sądu Rejonowego dla Krakowa Nowej Huty i pieczęć Kancelarii Adwokackiej Legan Zając Jaromin, spółka cywilna. Przede wszystkim jako dowód sędzia Janusz Kukuczka wskazał, a także informację o karalności oskarżonego. Nie wiem, co się za tym kryje. Proszę Państwa, ja nie byłem karany. Byłem skazany prawomocnym wyrokiem Sądu Rejonowego w Dębicy z 18 grudnia 2007 roku, który został w całości uchylony na moją korzyść. A później prowadzono postępowanie przez wiele lat ze skutkami, o których Państwa informowałem w poprzednich PPP i w ostateczności postępowanie umorzono ze względu na ustanie karalności czynów. Zatem z tej przyczyny nie wiem, co się za tym kryje, a mam złe doświadczenia, a także informację o karalności oskarżonego. Tym pismem zawiadomiłem sąd. Zawiadomienie, że nie byłem karany, zawiadomienie, że prawomocny skazujący mnie wyrok sędziego Sądu Rejonowego w Dębicy, o którym wspomniałem, został uchylony, o czym informację Sąd Rejonowy w Dębicy przekazał do Ministerstwa Sprawiedliwości Krajowego Rejestru Karnego zawiadomieniem z dnia 4 maja 2015 roku. Spójrzcie Państwo na cwaniactwo sędzi Beaty Stój, która wydała polecenie wysłania tego zawiadomienia. 4 maja 2015 roku. Zawiadomienie z 4 maja 2015 roku zawiadomiła Krajowy Rejestr Karny o tym, że kasację od tego skazującego mnie wyroku sędziego i jej kolegi z pracy Tomasza Kuczmy rozpatrzył Sąd Najwyższy i uchylił skazujący mnie wyrok 26 stycznia 2012 roku, a jeszcze wcześniej, 15 września 2010 roku, Sąd Okręgowy w Rzeszowie uchylił też tamten skazujący mnie wyrok, przy czym o ile ten wyrok został Tym wyrokiem uchylony w zakresie 16 czynów, to tym wyrokiem w zakresie pozostałych dwóch czynów. Proszę Państwa, obowiązkiem sądu jest zawiadomić Centralny Krajowy Rejestr Karny natychmiast po uchyleniu skazującego wyroku. Oni potrzebowali ponad 4 lata w pierwszym przypadku i ponad 3 lata. Dlaczego potrzebowali ponad 3 lata? No bo żeby mnie można było ścigać za następne mnożone mi czyny w warunkach recydywy. A to są te dwa wyroki, żeby nie było wątpliwości, z 15 września 2010 roku i z 26 stycznia 2012 roku. Natomiast wiedząc o tym doskonale, sędzia Beata Stój nie kierowała zawiadomienia, które skierowała dopiero, jak mówię, 4 maja i ja w warunkach uprzedniej rzekomej karalności, zatem recydywy, byłem ścigany za to, o czym było w PPP 115 i żeby nie było wątpliwości, orzekając o pozbawieniu mnie wolności przez poddanie mi obserwacji psychiatrycznej, w postanowieniu z dnia 16 października 2014 roku sędzia Katarzyna Kaczmara podała: nadto podejrzany był już karany, informacja z KRK, wyrok w sprawie 2K 451/06 Sądu Rejonowego w Dębicy został uchylony tylko w części kopia wyroku Sądu Najwyższego z dnia 26 stycznia 2012 roku, załącznik do pisma podejrzanego, a ja jej doręczyłem kopię sędzi Katarzynie Kaczmarze obydwu tych wyroków wznowieniowych. W tym wyroku tego, którego ona nie, który pominęła z 15 września 2010 roku. Żeby nie było wątpliwości, to po tym, gdy ja zaskarżyłem postanowienie sędzi Katarzyny Kaczmary, rozpoznawał je Sąd Okręgowy w Krakowie, koleżanki z pracy tego pana sędziego, Lidia Haj, Jadwiga Żmudzka, Agnieszka Sułowska-Gibas, Wydział IV Karny Odwoławczy i trzy razy w tym postanowieniu, utrzymując w mocy tamto, żeby mnie pozbawić wolności przez poddanie mi obserwacji psychiatrycznej, podały, że ja byłem uprzednio karany. A nadto wcześniejsza karalność podejrzanego, wbrew temu, co w zażaleniu podejrzany podnosił, iż nie był karany, w aktach sprawy znajdują się dane o karalności podejrzanego, z których widnieje skazanie podejrzanego z artykułu 226 paragraf 1 i dalej niniejsze okoliczności w powiązaniu z wcześniejszą karalnością oskarżonego, żebyście Państwo nie mieli wątpliwości, postanowienie z dnia 10 kwietnia finalizujące sprawę o pozbawieniu mnie wolności. Dopiero miesiąc później, 4 maja 2015 roku, Sąd Rejonowy w Dębicy łaskawie zawiadamia Krajowy Rejestr Karny, że skazujący mnie wyrok z grudnia 2007 roku został uchylony. Kolejnym pismem złożonym w dniu 30 stycznia 2019 roku w Sądzie Rejonowym dla Krakowa Nowej Huty złożyłem wniosek o niewyłączenie jawności posiedzenia w dniu 12 lutego. Znaczy oni, proszę Państwa, sędziowie mają taki fajny zwyczaj, że w takich przypadkach wyłączają jawność, mówiąc, że to w moim interesie będzie, że oni nie chcą, żeby uczestniczyła publiczność, bo to będzie dla mojego dobra. No to już jest drugie pismo, jeśli wziąć pod uwagę, że Sędzia Janusz Kukuczka pisze, że w szczególności na podstawie jego dotychczasowego zachowania, w tym treści i częstotliwości kierowanych pism do akt sprawy, zachodzi uzasadniona wątpliwość co do mojej poczytalności, no to tymi pismami ja utwierdzam pana Kukuczkę co do tego, że słuszne jest jego stanowisko. To nie jest ważne, nie ma dowodów w sprawie przeciwko mnie. Proszę Państwa, kolejne pismo z 30 stycznia, wniosek podany przepis prawa o rejestrowanie przebiegu posiedzenia w dniu 12 lutego 2019 za pomocą urządzenia rejestrującego obraz i dźwięk i na dowód, że można rejestrować protokół posiedzenia z 16 października 2014 roku w tej sprawie, o której było przedtem, sędzia Katarzyna Kaczmara i z urzędu na podstawie artykułu 147 przewodniczący zarządził utrwalenie przebiegu posiedzenia za pomocą urządzenia rejestrującego obraz i dźwięk. Można, można. Kolejne pismo z 30 stycznia, wniosek o wyrażenie zgody na uczestnictwo w posiedzeniu w dniu 12 lutego dwóch osób zaufania i podana podstawa prawna przeze mnie oraz orzecznictwo, protokół posiedzenia w dniu 10 kwietnia prowadzonego przez trzy koleżanki z Wydziału IV Karnego Odwoławczego tego sędziego, wspomniane przeze mnie wcześniej Lidia Haj, Jadwiga Żmudzka, Agnieszka Sułowska-Gibas. Lidia Haj udziela mi pouczenia. Przewodniczący pouczył podejrzanego o możliwości wskazania dwóch osób do pozostania na sali. Resztę wygonili, kazali reszcie, mimo że ja wyrażałem zgodę na to, żeby uczestniczyli, to w moim podobno interesie wyproszono z sali, ale dwóm osobom pozwolono zostać.